Szczęść Boże! Pozdrawiam wszystkich w ten pierwszy dzień Wielkiego Postu, który jest takim czasem nawrócenia naszych serc. Jest to również dobra okazja, żeby swój czas, swoją modlitwę poświęcić innym. I taką bardzo fajną akcją, która pozwala nam na to, jest akcja Misjonarz na Post, do której bardzo, bardzo serdecznie wszystkich zapraszam. Jeśli ktoś już wylosował swojego misjonarza lub misjonarkę, którą ogarnia modlitwą, z serca za to dziękuję. Tych, którzy jeszcze tego nie zdążyli zrobić, zachęcam, bo to jest tak, że to wasze wsparcie duchowe nam dodaje siły, by dotrzeć z pomocą wszędzie tam, gdzie potrzebują nas najbardziej potrzebujący. Dlatego z serca dziękuję, zachęcam i bardzo pozdrawiam.